Witam. Dzisiaj zrobimy sobie różowe wyzwalacze, tak sobie pomyślałam, ponieważ no, mam dosyć dużo różowych rzeczy. To jest mój ulubiony kolor. No nie jestem pewnie w tym oryginalna, bo dużo dziewczyn lubi różowy kolor. I nalałam sobie wody do mojego kubeczka ze Starbucksa, też jest miejscami różowy. Kostki lodu już zdążyły się w nim rozpuścić, znaczy w nim, w niej, w wodzie. W wodzie się kostki lodu zdążyły już rozpuścić. Jako że mam dużo różowych rzeczy, to pomyślałam sobie, że jest to spoko pomysł na film, ponieważ będzie mi po prostu łatwo zorganizować rzeczy w tym kolorze, łatwiej niż w jakimkolwiek innym pewnie. No cóż, przejdźmy może do rzeczy. Na początek mam mój nabytek, najnowszy, klamra do włosów. Teraz wydaje mi się, że w modzie są takie klamry. Ja jeszcze mam dwie takie mniejsze, tak dużo mniejsze, ale tą będę pewnie nosić najczęściej. Kupiłam ją z myślą o wakacjach, o urlopie moim, który już niedługo. Myślałam właśnie, żeby sobie tak spinać włosy, gdzieś idąc na plażę i tak dalej. Nie mam dużo włosów, nie mam gęstych włosów, więc taka klamra w zupełności mi wystarczy. Nawet nie będę potrzebowała gumki do włosów. No to tak. Widziałam w wielu sieciówkach takie klamry w Sinsayu, w Stradivariusie, ale nie kupowałam tam, bo no bym pewnie przepłaciła po prostu. Zamówiona od Chińczyka. Sami się domyślcie skąd. Kolejna rzecz, którą kupiłam całkiem niedawno. Taka muszelka, jak myślicie, co to może być? Myślę, że część z Was pewnie wie, bo już gdzieś widziało coś takiego w internecie. Moi Drodzy, jest to lusterko ze szczotką. Sobie teraz wyjmiemy też szczotkę, tę funkcję szczotki. W ogóle muszę wam powiedzieć, że takie dźwięki właśnie związane ze szczotką do włosów to jest jeden z pierwszych dźwięków ASMR, które słyszałam tak intencjonalnie, że sama włączyłam film ASMR i sama gdzieś już próbowałam ogarnąć, co to jest, co to znaczy. Kochani, to było w 2013 roku i wtedy na tym filmie, ja myślę, że to jest taki film, że jak ktoś już długo ogląda ASMR, to będzie wiedział, co to za film, bo to było wideo od Marii z kanału Gentle Whispering i ona tam dużo na początku istnienia swojego kanału dodawała tego dźwięku, tych dźwięków szczotek do włosów. I ogólnie tutaj na tej małej szczotce ciężko zrobić takie faktycznie przyjemne, fajne dźwięki. Kupiłam sobie to też właśnie z myślą o urlopie, że jak dziś będę podczas wakacji wychodziła na miasto, no to to się na pewno przyda, głównie pewnie bardziej ze względu na lusterko, bo ja mam takie marne włosy, że ja nie potrzebuję ich czesać w ciągu dnia. Dźwięki szczotki do włosów to jest takie OG, po prostu OG ASMR, naprawdę. Takie to jest bardzo dla mnie nostalgiczne. Dobra, przechodzimy do kolejnej rzeczy. Sobie to złożymy. Kolejny różowy wyzwalacz to będą perfumy. Perfumy Sweet Tooth od Sabriny Carpenter. Dostałam je od koleżanki. Ona je dostała od swojego już byłego chłopaka. To był nietrafiony prezent i mi oddała. Oczywiście oddała już po ich rozstaniu.
No taki ciekawy ten flakon. Trochę uważam, że to jest dla takich młodych dziewczyn. Zapach jest piękny, ale bardzo krótko się utrzymuje. To, no tak, wiecie, no bo ten flakon, no nie chcę, żeby coś źle zabrzmiało, ale ten flakon jest trochę infantylny. Sam zapach też nie jest taki, wiecie, dla dojrzałej kobiety, no absolutnie nie. To jest taki dziewczęcy, bardzo słodki zapach, kojarzący się z ciastkiem. Używam czasami, bo lubię takie słodkie zapachy. Czasami nawet takie do przesady słodkie. No ale wiecie, target, no na pewno bardziej w fanki młodsze. No target po prostu jest w fanki Sabriny, także no po prostu nie ma się co dziwić, że to są takie nuty zapachowe. No nie pamiętam dokładnie jakie, ale you get the idea. To są moje różowe okulary. One są pewnie trochę zakurzone, bo ja ich już nie noszę. Nie pasują mi już do stylówy. Jednym słowem, z czasów studenckich mi zostały. Jak jeszcze ubierałam się dosyć tak crazy trochę. I lubiłam wtedy takie dodatki. Teraz już trochę mniej po prostu. Zresztą tak no, nie nadają się na słońce, bo w ogóle nie chronią przed promieniami słonecznymi. Ale są fajne różowy gadżet, tak? A jest taki motyw przewodni dzisiejszego filmu, że się idealnie nadają, idealnie się wpasują, ponieważ są calutkie różowe, nie mają żadnego obramowania, żadnej ramki. Są calutkie różowe. Całe. No.
Odświeżacz powietrza ma się dobrze, jak słychać. Jesteście z tych osób, które dostają zawału na dźwięk odświeżacza powietrza, czy raczej nie? Ja już jestem tak przyzwyczajona, że totalnie mnie to nie rusza. Nie słyszę tego nawet w nocy, jak śpię. Kiedyś może by mi to przeszkadzało, ale już nie. Już nie. To jest teraz taka rzecz, którą noszę nawet do dzisiaj przy sportowych letnich outfitach. I bardzo lubię ten dodatek do akcesorium. Uważam, że robi efekt, całą robotę robi. I kupiłam to na Vinted, a mowa o czapce z daszkiem z firmy Juicy. Taka jest welurowa. Tutaj ma napis, czarny napis Juicy. I była w bardzo dobrej, okazyjnej cenie. Postanowiłam ją kupić po tym, jak zauważyłam podobną w Half Price. No i nie mogłam się oprzeć, skusiłam się. Ale no na Vinted, bo tam była tańsza po prostu. Nie żałuję, bo no, jest taka w moim stylu. Wtedy, gdy ubieram się bardziej na sportowo, bo to też nie zdarza się jakoś super często. Nałożyłam czapkę na mikrofon. W słuchawkach to brzmi tak dosyć, wiecie, agresywnie. Najwyżej wytnę ten fragment. To tak wzięłam książkę, bo ma różową okładkę. I nie tylko dlatego, również, bo Ta książka jest w pewien sposób dla mnie wyjątkowa. A już Wam zaraz powiem dlaczego. To jest książka napisana przez Wojciecha Chmielarza, autora polskich kryminałów i thrillerów, którego możecie znać, nawet jeżeli nie czytaliście żadnej z jego książek, ponieważ na podstawie jego twórczości wydaje mi się, że nie tylko Netflix, ale też inne z takich platform streamingowych kręciły seriale. Canal Plus chyba, bo Żmijowisko jest właśnie Chmielarza i oni kręcili właśnie chyba Canal Plus, Ręki sobie nie dam uciąć. Wiem, że teraz jest taka popularna seria bardzo od niego, której nie czytałam i teraz nie chcę zmyślać i nie wiem do końca, nie pamiętam tytułu tej serii. Ale to jest ogólnie bardzo poczytny polski autor. Jak lubicie kryminały, to myślę, że warto sprawdzić po prostu. Nie wiem, nie gwarantuję, że każdemu się spodoba. Ja czytałam jego dwie książki właśnie. Żmijowisko, o którym już wspomniałam, które jest ogólnie takie okej. Warto, myślę, że przekonać się na własnej skórze, czy wam się podoba, czy nie, ale to też nie jest pozycja, która jest jakaś absolutnie fenomenalna, że trzeba ją przeczytać. No, tak bym nie powiedziała. Jest tam parę takich rzeczy, na które zwróciłam uwagę, które były dla mnie takie trochę dyskusyjne, że poddałabym je krytyce po prostu. Ale no dobra, co ja wam tutaj chciałam już pokazać. Tutaj wam próbuję robić dźwięki kartek. Już bardzo lubię takie dźwięki. Ale co jest w tej książce wyjątkowego? Bo ja powiedziałam na początku, że jest dla mnie w pewien sposób wyjątkowa. Otóż mam na tej książce dedykację od autora. Dla mnie jest napisane tak: dla Ani, miłej lektury, Wojciech Chmielarz. Byłam na spotkaniu autorskim z panem Wojciechem Chmielarzem. Bardzo sympatyczny, fajny człowiek. Zrobił takie pozytywne wrażenie na mnie, jeżeli chodzi o jego wypowiedzi i podejście do polskiego rynku wydawniczego, bo on bardzo mądre rzeczy opowiadał, bardzo też tak na luzie Podchodził, zrobił sobie potem z wszystkimi zdjęcia i podpisywał wszystkie książki, jakie po prostu mu podsunięto, więc to się ceni. No i zrobiłam sobie też z nim zdjęcie. Dajcie znać, jakie książki lubicie czytać, czy czytacie w ogóle. A w ogóle byłoby jeszcze lepiej, jakbyście napisali jakieś rekomendacje od siebie, chociaż jednego tytułu, bo mam zastój czytelniczy i szukam czegoś, co mnie odblokuje, więc będę wdzięczna. Będę się starała wyciąć jak największą ilość tych dźwięków silników, bo dla mnie to jest... Po co ludziom takie szroty, które wydają takie dźwięki? To nie jest ani fajne, ani imponujące, tylko żałosne. Teraz mamy klawiaturę na Bluetooth, którą kupiłam do pisania. No, w sumie po co innego jest klawiatura, nie? Ale o co mi chodzi? Ja ją kupiłam do pisania powieści, książki po prostu, bo miałam w planach coś napisać, bo kiedyś bardzo dużo pisałam i trochę to hobby porzuciłam. Miałam kryzysy różne, kryzysy związane z pisaniem, z twórczością i ja już teraz od dłuższego czasu nic nie napisałam, więc to tak kupiłam z taką klawiaturkę, którą bym mogła używać wszędzie i zawsze podłączając ją na Bluetooth do telefonu, ale ostatecznie nic z tych planów nie wyszło i klawiatura leży i się kurzy. A oczywiście zamówiłam sobie różową z różowymi przyciskami, ponieważ, jak już mówiłam, różowy to mój ulubiony kolor. Z tyłu jest taka, to jest chyba aluminium, nie jestem pewna, jakiś metal. Dobra, ostatnią rzeczą, jaką Przygotowałam dla Was dzisiaj, jest różowa świeczka w kształcie serca. Ogólnie ona, no widzicie, jest okopcona i jest już jej bardzo mało, a ona pachnie tak pięknie jak ciastko. I kupiłam ją w Pepco z limitowanej walentynkowej kolekcji, nie w tym roku, tylko jeszcze w zeszłym, czyli w 2024. Ja byłam bardzo zaskoczona, jak się okazało, że ta świeczka pachnie na całe mieszkanie, a nie była wcale droga. Więc byłam bardzo zadowolona z tego zakupu. Ciekawe, czy jeszcze kiedyś takie świeczki będą do kupienia w Pepco. Nie wiem, mam nadzieję. Musiałam sobie poprawić. Muszę się Wam przyznać, że tak osobiście to ostukiwanie nie jest jakimś moim ulubionym wyzwalaczem. Tak osobiście. Wiem, że bardzo dużo osób to lubi, bo to jest bardzo popularny wyzwalacz, taki najbardziej się kojarzący z ASMR. Ale mówię to tylko po to, żebyście wiedzieli, że to nie będzie taki standardowy content na moim kanale, że to ostukiwanie różnych przedmiotów to będzie raczej takie bardzo okazyjne. A też chciałam po prostu, żeby się pojawiło, żeby każdy miał coś dla siebie. Mam w planach ogólnie już inne pomysły. Dobra, kochani, dziękuję bardzo za oglądanie. Buziaczki.